Jak rozwiązywać ułamki piętrowe? Sposób pierwszy. Polecam osobom, które no, nie lubią matematyki i nie czują się jakoś pewnie w przekształceniach. Yy, więc tak, mamy jakiś ułamek piętrowy, powiedzmy dwie trzecie podzielone przez pięć siódmych. I teraz pierwszy krok, kluczowa sprawa, to jest określenie, gdzie jest główna kreska ułamkowa. To będzie ta kreska najdłuższa, czyli tutaj. No więc my dzielimy ułamek dwie trzecie przez pięć siódmych. No i jak to przeliczyć? Skoro kreska ułamkowa oznacza dzielenie, to możemy to sobie zapisać w nieco innej formie, a mianowicie zapiszemy, że to jest dwie trzecie podzielone przez, no i ten ułamek na dole w mianowniku, czyli podzielone przez pięć siódmych. No i teraz wystarczy postępować zgodnie z zasadami dzielenia ułamków, czyli ten drugi ułamek, który nam dzieli pierwszy ułamek, zamieniamy miejscami tutaj licznik z mianownikiem, czyli będziemy mieli dwie trzecie razy siedem piątych. No i teraz już wymnażamy. dwa razy siedem to jest czternaście i trzy razy pięć to jest piętnaście. I w zasadzie to wszystko, natomiast oczywiście, gdyby ktoś miał wątpliwości, tak samo będzie działać sytuacja, w której mam na przykład dwie trzecie podzielone przez pięć. Tutaj ułamek jest tylko na górze, natomiast rozpisuję to w ten sam sposób. Tutaj jest główna kreska ułamkowa, więc dwie trzecie dzielę przez piątkę. No i teraz, skoro mam tutaj piątkę, to jest liczba całkowita, to to jest tyle samo, co pięć pierwszych. No bo pięć przez jeden to jest pięć. No i teraz znowu robię to samo, co wcześniej. dwie trzecie razy jedna piąta, czyli dwa razy jeden to jest dwa i trzy razy pięć to jest piętnaście. Jedna tylko jeszcze uwaga, jak mamy ułamek mieszany w, no właśnie, <laughs> w naszym piętrowym ułamku, czyli na przykład będziemy mieli jeden i jedna druga, powiedzmy, podzielone przez trzy siódme, to tutaj błędem będzie rozpisanie tego w ten sposób, że to jest jeden i jedna druga i powiedzmy już w locie sobie zamienimy to na mnożenie, czyli będziemy mieli razy siedem trzecich i wymnożenie tylko tej liczby z tą liczbą i tej liczby z tą liczbą. Tak jest źle, no bo całą tą liczbę mnożymy razy siedem trzecich, albo dzielimy razy trzy przez trzy siódme, więc na, najbezpieczniej, żeby się nie pomylić, od razu jest zamienić ułamek mieszany na niewłaściwy. Czyli jedynkę wrzucam na górę, jeden razy dwa to jest dwa, plus jeden to jest trzy, czyli mamy trzy drugie podzielone przez trzy siódme i dalej już lecimy z tym analogicznie jak tutaj w tych dwóch przykładach.
No i to był sposób pierwszy, dla, taki bardziej na piechotę. Przejdźmy teraz dla, do sposobu drugiego, który jest trochę szybszy, ale niektórym zdarzają się błędy, więc zobaczysz, jak już go obejrzysz, czy jest dobry dla Ciebie. Na czym polega sposób drugi? Musimy najpierw sobie zidentyfikować główną kreskę ułamkową i teraz mamy jeden mały ułamek na górze i drugi mały ułamek, tak go sobie nazwijmy, na dole, czyli w mianowniku. I teraz patrzymy na mianowniki małych ułamków, czyli ten i ten. I mianowniki małych ułamków przeskakują na drugą stronę. Czyli będziemy mieli tak, że trójka leci na dół, więc na dole będę miał pięć razy trzy, a na górze będę miał dwójka mi zostanie, no i siódemka idzie do góry, czyli będę miał dwa razy siedem, czyli ostatecznie czternaście piętnastych. Możesz się przekonać, że ten wynik jest taki sam jak w poprzednim przykładzie. Może jeszcze powiedzmy, jaka logika za tym stoi. No bo teraz tak, zobacz, jeśli ja na przykład wezmę sobie te dwie trzecie i podzielę przez, już weźmy samą piątkę, żeby łatwiej to było pokazać, to ja tak naprawdę dzielę dwójkę jeden raz przez trzy i drugi raz wynik tego dzielenia jeszcze raz pomniejszam przez pięć, to znaczy dzielę przez pięć, więc to jest tak samo, jakbym dwa razy dwójkę podzielił najpierw przez trzy i potem przez pięć, no więc ten mój mianownik idzie na dół. Tak samo, jeśli będę miał dwa i na dole będę miał pięć siódmych, to teraz ja tę dwójkę dzielę przez pięć, ale ta piątka jest pomniejszona jeszcze o siedem, czyli ja dwójkę dzielę przez mniejszą liczbę, siedem razy mniejszą, czyli te, ten sam efekt będzie, jeśli ta dwójka będzie siedem razy większa, czyli dwa razy siedem przez pięć. No czyli moja siódemka idzie do góry. No i złożenie tych dwóch sposobów naraz jest właśnie tym sposobem drugim. Więc sposób pierwszy zawsze na piechotę, zawsze działa, zadziała zawsze bezpiecznie, a sposób drugi dla tych, którzy się czują pewnie i chcą szybko liczyć. Na koniec jeszcze się przedstawię. Cześć, z tej strony Mateusz z rozumiem kropka net. Na co dzień zajmuję się udzielaniem korepetycji. No a jeśli chcesz wie-, znaleźć więcej materiałów, y, pomocnych przy nauce matematyki, no to właśnie zapraszam Cię na moją stronę rozumiem kropka net. Tymczasem do następnego. Cześć!